Angoal lesson
22.
22. Wielkanoc. Easter.
Easter.
Pisanka. Easter egg.
Easter egg.
Zajączek wielkanocny. Easter bunny.
Easter bunny.
Kurczaczek chicken.
Chicken.
Żonkil daffodil.
Daffodil.
Święconka Easter basket.
Easter basket.
Bazie catkins.
Catkins.
Ciasto babka cake.
Cake.
Oczywiście można tam zawsze dodawać Easter egg albo baranek wielkanocny Easter lamb.
Lamb.
Pismo Święte. Samo Biblia to Bible, Ale Pismo Święte, czyli taka święta, to Holy Bible.
Bible. Holy Bible.
Kościół Church.
Church.
Jezus Chrystus Jesus Christ.
Jesus Christ.
Very good. Jak spędzasz święta wielkanocne? How do you spend your Easter?
How do you spend your Easter?
Ja spędzam to z moją rodziną, jedząc pyszne potrawy. I spend it with my family, eating delicious meals.
I spend it with my family eating delicious meals.
Very good. Rankiem, in the morning.
In the morning.
Jechać to to samo co iść. Go.
Go.
Do. To.
To.
Spacerować. Walk.
Walk.
Szukamy. Look for.
Look for.
Gatunki. Species.
Species.
Gatunki roślin. Species of plants.
Species of plants.
Robić zdjęcia. Take photos.
Take photos.
Znajdowanie. Finding.
Finding.
Msza. Mass.
Mass.
To zaczyna się o 6. It begins at 6 a.m.
It begins at 6 a.m.
Duża uroczystość. Great celebration.
Great celebration.
Lać wodę. Pour water.
Pour water.
Podczas. During.
During.
Na każdego z osobna. Each other.
Each other.
Oświetlenie. Illumination.
Illumination.
Otoczenie. Surroundings.
Surroundings.
Straż. Guards.
Guards.
Grób. Grave.
Grave.
W sobotę ja koloruję i maluję ugotowane jajka. On Saturday I color
On Saturday I color
and paint boiled eggs.
And paint boiled eggs.
Kiełbaska sausage.
Sausage.
Zabrać do take to.
Take to.
Kościół church.
Church.
Poświęcić bless.
Bless.
Przed before.
Before.
Ksiądz priest.
Priest.
Ksiądz święci palmy. The priest blesses the palms.
The
Priest blesses the palms. Brać udział take part.
Take part.
Każdego every.
Every.
Kwiecień April.
April.
Prima aprilis to po angielsku April Fool's Day.
April Fool's Day.
Głupiec fool.
Fool.
To oznacza it means.
It means.
Strażnik amerykański, że chodzi o prawo. Ranger.
Ranger.
Robić żarty. Make jokes.
Make jokes.
Kłamać lie.
Lie.